Dobra, przywitajmy się. Albo mówmy po prostu, że cześć wszystkim, tutaj Kwaśka, witajcie ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jestem z Kingą. No i teraz będziemy nagrywać oto, tak, wyzwanie z Jengą, czyli że ten, kto jakby pierwszy rozwali wieżę, ten dostaje jakieś wyzwanie jedzeniowe.
Jengę.
Na przykład ja ostatnio dostałam Oreo z musztardą, oczywiście bez tego środka słodkiego, tylko samą tą jakby same to czekoladowe ciasteczko. No i teraz ciekawe, co dostaniemy. I oczywiście będziemy chodzić z kamerą do kuchni i pokazywać, co damy jakby przegranemu. No i zobaczycie naszą reakcję, czy to będzie coś niedobrego, ale pewnie coś niedobrego.
Mhm.
Tylko ciekawe, kto po prostu bardziej na to zareaguje. Oczywiście, jeżeli chcecie być z nami dalej, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie.
Oczywiście dzwoneczkiem.
I zapraszam Was do oglądania. Tak samo.
Ten kto wygra, to zaczyna. Do trzech razy sztuka i ten, kto przegra, zaczyna.
Dobra, poczekaj, poczekaj, to przybliżę.
Dobra.
Ja to potem ładnie wytnę. Papier, kamień, nożyce. Owijam cię. I do trzech, tak?
Mhm.
Papier, kamień i nożyce. Kamień i nożyce.
Trzy,
Papier, kamień i nożyce.
papier,
Papier, kamień i nożyce.
tepię cię, czyli zaczynasz.
Okej, trochę żeż to źle przybliżyłam. Dobra. Jak to będziemy robić, to wezmę tak.
No.
Okej, ja zaczynam, bo Kinga wygrała, to teraz ja. Ha! Udało się.
Zrobię wszystko, żeby to utrudnić. No ja błagam, żeby to nie było
Leć odbierz, leć odbierz. To potem zjesz. To teraz kto?
Ja teraz nie.
To ja!
Dobra.
Szykuj mi wyzwanie.
Ale to ma być z Oreo czy z czym?
Z byle czym, z czym chcesz.
Ale że jakby ciasteczko Oreo gdzieś do środka, czy na przykład coś innego?
Może być to. Możesz już z tym iść, bo to ciężko się załadowuje.
No to daj tak.
Weź se poradź.
O Jezu, jakie to ciężkie.
No dasz radę, dasz radę. A potem to trzeba dużo załadować. Znaczy, ja niby umiem, ale to trochę ciężko wchodzi.
Dobra, zamykam drzwi. Okej, będę pokazywać. Bierzemy, idziemy do lodówki, coś bierzemy. Nie wiem, co jeszcze dać Kasi, ale coś wymyślimy. Dobra, może zróbmy tak. Ketchup i do tego możemy dać jeszcze na przykład... Więc wzięłam ciasteczka Oreo i ketchup. Może coś do tego dołożę, ale jeszcze nie wiem. Dobra, a więc wzięłam ogólnie ciasteczka Oreo i ketchup. I teraz będę brała się za przekrojenie. Zastanawiam się, gdzie jest deska. Otwieramy. Bierzemy ciasteczko Oreo, deskę. Teraz spróbuję wam to jakoś pokazać, jak to przekroję. Więc mamy deskę. Ciasteczko jest trochę pokruszone, tak naprawdę z tych dwóch stron. Więc tutaj je odłamię. Po prostu.
Dobra, trochę go dałam. Trochę go jeszcze rozsmaruję, bo mi się za dużo go dało. Chusteczkę. I w ten sposób stanie nam ciasteczko Oreo. Do tego pokroimy jeszcze jedną borówkę, tylko muszę ją umyć. Zobaczymy, czy Kasi to posmakuje. Idziemy. Wiesz, jak to ciężko z jedną kamerą?
Boże, i co? I ponagrywałeś całą tak?
Tak.
Ja wiedziałam, że coś obrzydliwe oczywiście.
Musisz zamknąć oczy.
I jak zwykle wszystko dla mnie niedobrego.
No dobra, zamykaj oczy, czekaj. Zamknij oczy, ja to ustawię. Dobra. I nos też możesz przymknąć. No, przybić ci trochę na buzię.
Boże.
Dobra. I teraz dajemy Kasi.
Ale coś takiego bez, żeby nie było mocne, bo ja nie mogę mocnych rzeczy.
I ty zgadnij, jakie tam są smaki. Jakby co, mam papierek. I? Z?
Z majonezem?
Nie. Z borówką. Jaką borówką? Ketchupem.
No dobre to było. A ja co ci zrobię jak ten?
No, na przykład... Może zróbmy coś z schabem, żebym tylko nie żygła.
To nie będzie fajne, jak ja tylko będę wygrywała. No kurde, żadne... O, działa.
Przepraszam, co? To ja to. Aha, czy to się trzyma na jednym? To też nie może być na jednym.
Prawie zwaliłam.
Dobra.
Ja nie chcę ciągle przegrywać.
Wiem.
To już się tak chwieje.
No
Ha.
to bierz, bierz. No kurde, belka.
Udało mi się. Fu. Rozwaliło się.
No dobra, to teraz ci coś robię najładniejszego. Na ile tamto jeszcze oceniasz? Na ile oceniasz wcześniejsze?
Tamto Oreo z ketchupem i z czym?
Z borówką.
I z borówką oceniam na 7 na 10.
Aż tak dobrze?
Dobra było, dobra było. Dobra było.
No, dobra, dobra.
Kurde, ciekawa jestem, co mi Kinga teraz robi. Ale kamera, kamera! Kamery zapomniała.
Chcesz kanapkę?
Nie, nie chcę.
Kasia nie chce. Nie. Nie. Zamknij oczy, zamknij oczy, zamknij oczy.
Już, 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 au, au, ale se skrzywiłam palca.
Czekaj, bo mi to spadło. Co ja zrobiłam?
Co ci spadło?
Nie patrz, nie patrz, nie patrz, zamknij oczy.
Nie patrzę. Ja układam jengę.
Dobra, zamknij oczy. Tam pokazywałam tylko, co jest. I nie mówiłam. Znaczy teraz wam pokażę. Całkowicie.
Trochę.
No weź, no nie patrz się tu, no.
Ale ja patrzę w kamerę, nie patrzę na tamte twoje.
Nie możesz patrzeć w kamerę. Nie, nie, nie.
Do góry możesz podnieść.
Tak o, dobra, nie patrz.
O. A czemu ja mam być tak blisko?
Żeby widzieli na reakcję.
Dobra, dobra.
To jest coś innego jakby to nie Oreo. Według mnie też bardzo dobre. Mi by to smakowało. Za słodko ci lubię.
Czekolada?
No coś podobnego.
Brownie?
Tak, z...
A kto robił?
Mama, a z czym?
Z borówką chyba, bo tak <laughs> trochę widziałam.
Mhm.
Z jakimś sosem czosnkowym?
Ze śmietaną.
Dobre.
Na ile? Dobra, lecę na...
8 na 10, 8 na 10.
Zjeść. Nic nie jadłam.
Smacznego.
Dzięki.
Smacznego. <laughs> Ale kurde, będę mieć wspomnienia kiedyś. Jak ty byłaś taka młoda dusza, a potem będziesz mieć za 4 dychy. Ja też. I co wtedy? I będzie tak fajnie siebie oglądać, jak byliśmy mali. Takie małe dusze.
Ja będę mieć 40, ty 45 czy 46, nawet nie wiem ile ty masz lat, 17.
17, ty masz 12. To o 5 lat. Ja będę mieć 45.
No. Dobrze mówiłam, czyli ja 40.
No jak ja skończę naukę... Czekaj, jak ja chyba skończę technikum... A nie! To ty będziesz jeszcze mieć 3 lata technikum, czy tam 3 lata liceum, bo ty poszłaś wcześniej do szkoły. Znaczy, jeżeli ja skończę szkołę, to tobie tyle jeszcze nauki chyba. Ale Kinga ma ładne rękawice. Stylowe. Dobra, ułożyłam. Możemy grać.
Dobra. Mam nadzieję, że ja nie zwalę.
Ale ja tym to lepiej. Dziwne, że ta kamera się jeszcze nie zepsuła. Jezu. Ale to mi padła belka. Belka, a nie cała jęga. <laughs> Co to jest?
Dobra.
Znowu się zwaliło?
Będę ci robić, dam ci jeszcze jedną szansę.
Wiesz to ja będę jadła te paskustwa cały czas. Kinga jest łaskawa i dała drugą szansę.
Drugą szansę już.
Drugą szansę w związku.
Dobra.
King size. No, dlatego nie było tydzień temu filmu, tylko potem się raczej nie mogłyśmy zgadać i dlatego tak wyszło, jak wyszło.
No chłopaczyno.
Niestety, a ty babiaro, ty.
Dobra. Więc ja już wyciągam. Teraz ty. No teraz ty.
Dobra. Teraz ja.
Widziałaś taki film gdzieś?
Jakie?
Tak coś z tym Oreo.
Chyba nie.
Też mi się wydaje, więc to.
Nie, widziałam jak inne paskudne rzeczy, ale chyba Oreo nie widziałam.
Mhm. Ja już Oreo widziałam, ale nie, że Jenga i Oreo.
A daj spróbować. Żebym nie zwaliła, żebym nie zwaliła, żebym nie zwaliła, żebym nie zwaliła, żebym nie zwaliła. Dobra. Działa. Działa taki sposób, spróbuj.
I musimy sobie jeszcze zrobić zdjęcie razem tylko z tą jengą.
Nie ci
No czego musiałam zwalić?
Nie wiem. <laughs>
Znowu coś robisz?
No, chcesz słone czy słodkie?
<coughs> Byle co, byle co, byle co.
Dobra, to poskładaj.
Dobra. A ty zabieraj kamerę i mi coś zrób takiego mega, ale z kamerą, z kamerą.
Chodź, Katarzyna, bo ja już muszę biec.
Już, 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 już.
Weź szybko zdjęcie. Dobra, ja ci dam. No weź zamknij oczy, zamknij oczy.
To minuta i tyle. Już, już, już.
Dobra, więc zrobiłam coś takiego, nie mówiłam wam tam, ale to jest to. I zaraz wam powiem, jak ja się spróbuję. Dobre czy nie?
Mhm.
Z Nutellą.
A gdzie była ta Nutella?
W szafce.
Ale tutaj gdzie? No bo jej nie czuję wcale.
No, była na tym ogórku u góry. Dobra, szybko.
To mało. Dobra, przegrałam. I to wszystko w dzisiejszym odcinku.
No.
Dziękujemy wam za oglądanie. Ja oczywiście przegrałam. Może zagramy jeszcze raz, żeby Kinga przegrywała i ja jej coś robię. I co? I do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć!
No pokażcie się szybko. Pa!